You say that we are lucky, you say that life is simple, you say you'll always be around forever.
Witam na szóstej edycji konferencji Food Service Summit. Za chwilę zaczynamy.
I just want you here to say it, I just want you here to
Czekają nas wykłady, warsztaty oraz bloki case study, w których będziemy rozmawiać o tym, jak osiągnąć sukces w branży gastronomicznej, jakie warunki decydują o tym, żeby taki sukces mieć.
Dzisiaj mamy do czynienia z takim bardzo palącym problemem, który dotyka no, praktycznie wszystkich restauratorów. Jest to rotacja zespołu. Jest to dzisiaj bardzo duży problem, ponieważ młodzi ludzie wybierają tę pracę na sali na chwilę i nie do końca się przywiązują do swojego miejsca pracy. Warto jest chwalić swój zespół, warto jest motywować właśnie emocjonalnie naszych pracowników po to, żeby poczuli się docenieni.
Sukcesem jest to, że goście przychodzący wychodzą z uśmiechem. Nie muszą mi dziękować, nie muszą mi składać gratulacji, ale jak widzę uśmiech wychodzącego gościa, to już jest dla mnie sukces. Ktoś, kto otwiera restaurację, powinien bardzo poważnie się nad tym zastanowić, czy ma tyle czasu, ochoty, siły, żeby ten biznes prowadzić.
Super impreza, dlatego że spotykają się wszyscy ludzie z branży i ja mówię cały czas komuś cześć, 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 cześć. To, że słuchamy różnych wykładów, jest bardzo inspirujące, bo bardzo dużo się dzieje. To jest branża, która się bardzo rozwija. Kiedy przygotowywaliśmy się do tego wykładu, zdaliśmy sobie sprawę, że my zaczynaliśmy w czasach, kiedy nie było komputerów, kiedy nie było podatku V A T. <laughs> Mimo że świat się zmienia, to jeżeli jesteśmy w zgodzie ze sobą, to okazuje się, że można sobie dać z tym radę nawet wtedy, kiedy nie do końca rozumie się te technologiczne zmiany, które następują tak szybko dzisiaj.
Uważam, że nie każda restauracja potrzebuje pomocy w social mediach, ale te, które nie potrzebują, jest ich może promil, bo są to restauracje, które albo mają renomę od setek lat i do tego jeszcze są schowane i tylko dla wybrańców, ale tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent potrzebuje tych social mediów, bo czym są dzisiaj social media? Dzisiaj social media to po prostu główny strumień komunikacji, z którego łapiemy codzienne informacje.
Social media pomagają nam dotrzeć tam, gdzie nie docieramy sami jako restauracja, bo jednym jest to, gdzie widzą nas goście, którzy przychodzą, mijają restaurację i do niej wchodzą. Dalej jest dobra opinia, renoma, która jest podawana przez gości, którzy już byli, ale wciąż jest to dość ograniczona liczba osób, do której jesteśmy w stanie dotrzeć. I to, co dają nam social media, to po prostu świadomość, budowanie świadomości swojej marki.
Moja porada dla ludzi, którzy wchodzą w ten biznes, jest taka, żeby nie rzucać się na wszystko raz, naraz, tylko iść, dochodzić do tego stopniowo, organicznie, tak jak nasza wizja na to pozwala.